Hej, dobra. <laughs> Tak jest. Hej, let's go. Ha, ha, ha.
Niesie mnie ten beat, tylko jak go piszę nocą. Życie bez uśmiechu nie życzę nawet swym wrogom. Życie torem przeszkód buduje to osobowość. Zaczynam wkurwiać się, wyrzucam, piszę na nowo. Pomysły w głowie jakby wypadały lewym uchem. Rezjeb, skończyłeś się, pisze mi kolejny czubek. Jakbym przejmował się, zostawił w zamkniętej półce. Pod ziemią schował klucz, zakopał i wrócił później. Z każdą blizną rosnę w siłę, nie cofam się. Przed burzą to wiem, diament sam szlifuje się. Do celu to ja wiem, zaczynam hartować się. Królem własnym jestem, nikt nie sprzeciwi mi się. Od dawien dawna jestem, Kubi coś tam pruje się. Nie umiem składać wersów, swoje gówno słuchaj se. Tempo ciągle zwiększam, ty dalej dwa kroki wstecz. Próbujesz tu dobiec, raczej nie uda ci się. Wygraną w ręce trzymam, możesz se popatrzeć. W kraju, w którym każdy próbuje zabrać co masz. Próbuje przejść tu, jest coraz więcej barier. Znam bardzo wielu ludzi, co nosi na twarzy maskę. Dla mnie to straszne, piszę rekomendacje. Poznaję wielu ludzi, co siedzą w tym tak jak ja, wiesz. Stąpam po kruchym lodzie, strasznie boję się przegrać. Nawijam to od serca, próbuję gwiazdy sięgać. Mam też marzenia, jak każdy młody dzieciak. Piłka była zajawą, teraz to tonę w wersach. Każda godzina to ławka, no i skatepark. Dziś nam zostało kartkę sklejać w wersach. Dla jednych sen, a dla drugich to koszmar. Zamknięty w czterech ścianach, chodzisz z kąta do kąta, rozmyślając, czy siądzie im ta zwrotka. No i jak można lepiej to
Zmiksować. Niesie mnie ten beat, tylko jak go piszę nocą. Życie bez uśmiechu nie życzę nawet swym wrogom. Życie torem przeszkód buduje to osobowość. Zaczynam wkurwiać się, wyrzucam, piszę na nowo. Niesie mnie ten beat, tylko jak go piszę nocą. Życie bez uśmiechu nie życzę nawet swym wrogom. Życie torem przeszkód buduje to osobowość. Zaczynam wkurwiać się, wyrzucam, piszę na nowo.
Legendy nigdy nie umrą. R.I.P. Juice WRLD. Jeśli mnie zabraknie, przynajmniej zostanie twórczość. Życie bywa zmienne prawie tak jak futbol. Nie rezygnuj, zapierdalaj, życie to nie urlop. Taki mam mood, że zaraz zatańczę moonwalk. Ty nie pierdol o mnie głupot, tylko podaj źródło. Chciałeś trafić samo sedno, a tu takie pudło. Déjà vu, gdzieś już to słyszałem, że nic nie osiągnę, no a napierdalam dalej. Prawie czwarta, w nocy składam barsy nad ranem. Problem w tym, że od 4 dni nie spałem. Że od 4 dni nie spałem, M1. Nie dotyczy mnie presja. Jeśli obrabiałeś dupę, nie masz tu wejścia. Nie masz tu wejścia.